Gospodarstwo w Marianówku działa jak naoliwiona maszyna. Trzy pokolenia rolników, dwieście siedemdziesiąt hektarów, bydło, konie i zagroda edukacyjna. Każdy wie, co robić.
Dziadek odpowiada głównie podczas żniw za transport zboża, podczas, y, pomaga również przy sianokosach, przy sianokiszonkach. Y, Mój tato jest głównym operatorem kombajnu, y, zajmuje się również opryskami. Y, Ja natomiast odkąd w naszym gospodarstwie zainwestowaliśmy w nowoczesne technologie, takie jak nawigacja rolnicza czy rozsiewacz z, z kontrolą sekcji, e, zaczęłam zajmować się siewami zbóż, e, rozsiewam również nawozy, sieję wapno. E, Jestem też operatorem prasy e, do bel e, podczas żniw.
Ojciec dba o zwierzęta i uprawia zboże. Teraz zbiera i suszy kukurydzę.
Odpowiadam przede wszystkim za, y, przy hodowli za wycielenia krów i dopilnowywanie wycieleń. Y, W pracach polowych no to y, środki ochrony roślin, opryski i dopilnowanie upraw. I tak samo y, orka, uprawa, siewy.
Mama uczy, skąd się bierze mleko i czym karmić inwentarz.
Prowadzę zajęcia edukacyjne, zagrodę edukacyjną, gdzie przyjeżdżają wycieczki szkolne i przedszkolne i dzieci właśnie poznają zwierzęta, które tutaj mieszkają, dowiadują się, skąd pochodzą podstawowe produkty spożywcze, takie jak jaja, mleko, sery.
Trzy siostry zrobiły prawo jazdy na ciągniki. One zostaną w Marianówku.
Tak jak już mamy te swoje role w gospodarstwie, to myślę, że będziemy to e, przedłużały i tak jak właśnie ja zostanę przy tej zagrodzie edukacyjnej, moje siostry zajmą się e, końmi, zwierzętami oraz tą częścią rolną.
Niedaleko padły jabłka od jabłoni.